Przede wszystkim to są dni otwarte i dzień otwarty do idei, do naszych serc. Miejsce powstało po to, żeby wspomagać ludziom, żeby pomagać ludziom, żeby wspomagać ludzi. Jest to miejsce takie, gdzie można uzyskać wsparcie psychologiczne, gdzie można uzyskać diagnostykę, ale przede wszystkim dla nas jest mocno istotne to, żeby ludzie czuli wspólnotę. To jest miejsce, gdzie tworzą się grupy społeczne, gdzie są warsztaty różnego rodzaju w różnej tematyce. To jest miejsce, mamy taką nadzieję na mapie Gliwic, gdzie ludzie uzyskają wsparcie szeroko rozumianego zdrowia psychicznego, od uzależnień poprzez wsparcie dla dzieci, poprzez wsparcie seniorów, poprzez grupy wytchnieniowe, różne miejsca i różne okoliczności tutaj będą miały miejsce.
Dzisiaj w programie jest kwadrans z terapeutą, czyli możliwość spotkania, porozmawiania, zaznaczenia swojego tematu, swoich problemów, a w odpowiedzi zawsze będzie pokierowanie, co dalej, co można zrobić, co można zmienić. Jest również spotkanie terapeutyczne z goglami VR, jako promocja też nowej formy wsparcia w inny, bezpieczny też sposób korzystania z nowych technologii. Jest szereg warsztatów, między innymi warsztaty z mindfulness, więc to są też takie i wytchnieniowe, i wyciszające, i pomagające integrować się też ze swoimi emocjami. Są warsztaty też dla wolontariuszy, ponieważ bez nich każdy NGO nie jest w stanie funkcjonować.
Też cała masa osób, które z nami współpracuje, na przykład X-Rehab, bo pomimo tego, że działamy ze zdrowiem psychicznym, patrzymy na temat holistyczny, czyli zarówno ciało, jak i duch, jak i umysł, więc też tutaj obok będą się odbywały też takie warsztaty, ale też wsparcie takie ciała, bo wszystko ze sobą jest gdzieś tam sprzężone. Warsztaty terapii zajęciowej też obok, spotkania z różnymi instytucjami, po to właśnie, żeby tworzyć takie sieć wspólnotę, ale też po to, żeby popatrzeć na temat zdrowia psychicznego holistycznie.
Zaczęliśmy współpracę niedawno, natomiast uważamy, że połączenie duszy, ciała jest jak najbardziej tutaj ważne. Chcemy pokazać wszystkim, jak ważne jest tutaj łączenie tego, co mamy w głowie z ciałem. Tak? Jeżeli mamy jakąś kontuzję, warto popracować nad tym, żeby psycholog pomógł nam w tym wszystkim. Natomiast osoby też po udarach, ze stwardnieniem rozsianym, rodzina, no jest to bardzo pomocna tutaj pomoc psychologiczna i dlatego jesteśmy, dlatego współpracujemy.
Tutaj posiadamy sprzęt do wibroterapii oraz aparat do elektroterapii. Możemy go wykorzystywać na różnych etapach rehabilitacji w zależności od potrzeb.
Możemy działać w sposób przeciwobrzękowy, głównie w sposób przeciwbólowy, ale też w regeneracji sportowców. Działa to na zasadzie sprężonego powietrza, które wprowadza tkanki w odpowiednią częstotliwość. W zależności od częstotliwości, która jest dobrana, w taki efekt będziemy uzyskiwać. Możemy właśnie działać w kierunku bardziej unaczynienia tkanek, rozluźnienia tkanek lub też koordynacji siły mięśniowych, co może być przydatne po zabiegach operacyjnych.
W tej chwili powiedziałabym, ja dzisiaj na tym naszym dniu otwartym o tym troszkę powiem, dostrzegam w zakresie zdrowia psychicznego jeden wątek szczególny, który do tej pory słabo był jakoś wyeksponowany, bo go po prostu, bo jeszcze nie urósł cywilizacyjnie czy kulturowo. A mianowicie chodzi o zdrowie behawioralne związane z użytkowaniem IT, użytkowaniem ekranów, tych środków, które są, komunikacji, które są dla nas bardzo cenne i dają nam ogromną przestrzeń do działania, myślenia, przeżywania, kontaktów społecznych i tak dalej, ale rodzą duże zagrożenia, a w stosunku do dzieci i młodzieży to zagrożenie jest znacznie większe niż u dorosłych, no bo one nie mają tej samokontroli nad tym procesem. My dorośli też nie zresztą, to jest duży problem, który dokłada się do dotychczasowych dostrzeganych pól zdrowia psychicznego. O co tak, co powinniśmy mieć w takiej codziennej trosce, ale także w warstwie specjalistów, którzy umieją to robić no i pomagać.
Mamy ogromną tak naprawdę tutaj radość ze współpracy z Mind Revolution, szczególnie w obszarze naukowym, ale nie tylko, bo także praktyk. I tutaj praktykanci właśnie z studiów psychologicznych mogą zdobywać doświadczenie, nie tylko takie teoretyczne, ale przede wszystkim praktyczne, jak sercem poznawać drugiego człowieka.
Jest coś takiego jak pogoda ducha, taki wewnętrzny dobrostan. Kiedy tego brakuje, jest takie poczucie braku spełnienia, kiedy mamy dzień mija za dniem i nie mamy takiego wypełnienia w sobie, wszystko straci sens, gdzie najgorszym rozwiązaniem to są próby samobójcze, a takim najłagodniejszym to, że ludzie się zamykają w swoim świecie. Jest takie powiedzenie w psychologii, że 80% ludzi umiera nigdy nie wiedząc, że żyli. I to jest właśnie puenta tego, że nie dajemy sobie pomóc.
Dla mnie osobiście praktyki dają mi bardzo dużo. Jest to z pewnością miejsce, gdzie możemy się rozwijać pod względem nie tylko teoretycznym, ale właśnie przede wszystkim praktycznym. Prowadzimy też różne tutaj grupy wsparcia i współpracujemy ze specjalistami, co uważam jest nam bardzo potrzebne do naszej przyszłej pracy w zawodzie.
Obecnie fundacja dopiero rozpoczyna swoją działalność. My współpracujemy jako miasto, zlecamy realizację zadań publicznych Fundacji Możemy Więcej, która jest połączona z Fundacją Mind Revolution. Natomiast nie ukrywam, że jesteśmy zainteresowani podjęciem współpracy przy organizacji różnych kampanii społecznych dotyczących przeciwdziałania uzależnieniom, jak również w miarę możliwości przy leczeniu, wsparcie leczenia osób uzależnionych i ich rodzin. No ja uważam, że takie fundacje jak Mind Revolution czy Fundacja Możemy Więcej to są bardzo potrzebne w naszym mieście. Są jakby odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, które my jako urzędnicy również otrzymujemy. I wydaje mi się, że jakby człowiek jak tu przyjdzie, to na pewno zyska tą pomoc.
Dzięki tym praktykom możemy zdobywać naprawdę ogromną wiedzę. Mamy też możliwość współprowadzenia różnych grup wsparcia, także to jest no coś niezwykłego, także bardzo się cieszymy. Że współpracujemy z psychoterapeutami i oni są specjalistami, więc oni te grupy wsparcia prowadzą. My jesteśmy osobami, które dają pomysły, też dają wsparcie osobom, które przychodzą na te grupy wsparcia. No i dzięki temu się uczymy i poznajemy też więcej osób, zdobywamy doświadczenie.
Współpraca z fundacją u nas dopiero się tak naprawdę zaczyna, natomiast poznajemy to miejsce. Jeśli chodzi o fundację Mind Revolution, świetne przestrzenie tutaj stworzyli. Na pewno będziemy chcieli skorzystać i też wesprzeć ich chociażby czy w kierowaniu po prostu naszych klientów, którzy potrzebują tego typu wsparcia. Ale też udało nam się nawiązać współpracę, włączając fundację w naszą kampanię społeczną Razem Przeciw Przemocy, która ruszy już pod koniec września.
Myślę, że zdrowie psychiczne jest ważnym aspektem w naszym życiu. Trzeba o nie dbać, ponieważ jeżeli nie będziemy dbać o to zdrowie psychiczne, mogą się zdarzać różne problemy, gorsze samopoczucie. Ja też zaufam fundacji, ponieważ widzę, że jest tutaj wyspecjalizowana kadra i można zaufać.
To jest miejsce, tak jak już wcześniej powiedziałyśmy, żeby zaopiekować się sobą, żeby dostać wytchnienie, ale też profesjonalną pomoc, bo to jest też czas taki dużego cierpienia, więc jeżeli cierpimy, jeżeli zdrowie psychiczne gdzieś domaga, no to całe życie gdzieś nie do końca jest pozytywnie w nastawieniu, więc tutaj na tym nam zależy, żeby właśnie była taka idea szerzona.
Robimy to dla siebie, nie robimy tego dla kogoś innego. Kochamy siebie tak, że musimy dbać o siebie, moim zdaniem.